Cześć, z tej strony Marcin, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest taki odcinek podsumowujący ten konkurs, dlatego że no już w zasadzie jest taka spora obsuwa, bo konkurs powinien, znaczy skończył się już z ostatnim dniem stycznia, a dzisiaj już jest połowa lutego, więc niezła jest obsuwa i przyszedł czas na rozstrzygnięcie tego konkursu. No ja próbowałem coś tam nagrać, ale no niestety miałem taki katar, że zresztą mam jeszcze trochę do dzisiaj, miałem taki katar, że nie byłem w stanie nic nagrać wcześniej. Tak więc dzisiaj chciałem właśnie pogratulować Bartoszowi Lewandowskiemu, który zdobył pierwsze miejsce, zdobywając te 5 modeli. Mam nadzieję, Bartku, że Ci się ta nagroda podoba i będziesz zadowolony, jak do Ciebie przyjdzie. No i mam nadzieję, że skleisz te modele. Oczywiście pozdrawiam Ciebie serdecznie, no i Twoją małżonkę Różę. Drugie miejsce zdobył Dominik z kanału Zakapior PRL. Dominik prowadzi kanał taki dla kolekcjonerów, jeśli interesujecie się jakimiś tam kolekcjami, macie jakieś zainteresowania w tym kierunku, to oczywiście zapraszam Was do Dominika na kanał Zakapior PRL. Zresztą będzie link na dole, będziecie mogli bezpośrednio po tym linku dostać się do jego kanału. Oczywiście trzecie miejsce jeszcze nie zostało rozstrzygnięte, ale mam taki pomysł, żeby pod filmem umieścić, pierwsza osoba, która napisze pod filmem wyraz konkurs, otrzymuje ode mnie 5 modeli i jednocześnie zdobywa jakby trzecie miejsce w konkursie. No i tyle. I będzie po robocie, nie? Po sprawie. <laughs> Konkurs będzie rozwiązany. No i jeśli chodzi o ten projekt, nad którym teraz siedzę, czyli tej dokumentacji do tego pieca do pizzy i chleba, no to jestem na etapie gdzieś tak 14 strony. Jest to strona związana z budową tej drewutni, także jestem dopiero w tym miejscu. Jeszcze na poziom pieca nie wszedłem. Jest jakieś 14 stron tej dokumentacji w tej chwili, ale będzie tak napisana, będzie bardzo przejrzysta, będzie bardzo dostępna. Będzie masa ilustracji, rysunków, będzie też taki dodatek jakby w formie szablonów, który będzie można sobie wyciąć, podkleić tekturką i przyłożyć do cegły i wyrysować te krzywe, po których trzeba będzie ciąć te cegły. Także to będzie takie udogodnienie, że nie będziecie musieli tam nic za bardzo liczyć, obliczać, tylko po prostu przyłożycie sobie taki szablon do do cegły i odrysujecie. Zresztą jak już będę miał wszystko gotowe, to zademonstruję Wam, jakoś tak zareklamuję też tą dokumentację całą. No i podejrzewam, że będzie dostępna może za 2 miesiące. No nie jestem w stanie teraz określić, bo różne rzeczy mogą wypaść po drodze. Ogólnie teraz to mam taki napięty czas i w pracy zawodowo, i tutaj u siebie też, także no praktycznie w tej chwili nie mam nawet czasu dla siebie, tylko coś tam robię. Coś tam robię, dłubię. No jeśli chodzi o działkę, to jakiś czas temu byłem na działce, nakręciłem trochę materiału z dronem. Tak jak widzicie, możecie teraz zobaczyć to na materiale. No z góry to wygląda nawet fajnie, tam takie traki widać, które są przetarte przez bobry. A propos bobrów, no to jeszcze ścięły nam 2 drzewa kolejne. Także trzeba będzie znowu oczyścić tam teren. No myślałem, że nagram ładną zimę, ale niestety śniegu nie było w tym roku za dużo. Tam może raz spadł, ale to ciężko było trafić. Niedługo chyba będzie to wydarzeniem, jak śnieg spadnie. No mam nadzieję, że tak nie będzie, no, że to się jakoś tak wszystko ustabilizuje, no ale na dzień dzisiejszy to jest jak jest po prostu. Chyba ten klimat jednak się zmienia. No a jakie plany mam na ten rok? No to w tym roku chciałbym skończyć tą altanę definitywnie, już tam jest elektryka do zrobienia, podłoże jest do zrobienia, jest do wykończenia jeszcze ta komórka, grill, to stanowisko do robienia pizzy. No i wtedy może właśnie będę już jakieś filmy robił z robienia pizzy, nie? Tak jak tam wspominałem któregoś razu. No i tyle. No i tam jeszcze przy tym ogródku też będę chciał zrobić. No jest ogólnie masa roboty. Ważne, żeby tylko chęci były i pomysły w głowie i to jakoś się tam będzie już kręcić. No. Jeśli chodzi o ten film, który jeszcze tam będę chciał dokończyć, bo to będzie ten od projektu do efektu, jeszcze mam do wymodelowania jeszcze jeden element z tej całej układanki i to już tam jak go wymodeluję, to już będziecie wiedzieli, o co chodzi na pewno. I to będzie też taki film o renowacji tego właśnie przedmiotu. No i tyle. No i nie będę się już tak rozgadywał za bardzo. Zapraszam Was do oglądania moich kolejnych filmów, tych starych też. Jeśli jeszcze nie widziałeś, to możesz zerknąć sobie. Zasubskrybuj mój kanał, daj łapkę w górę lub w dół, jeśli coś tam Ci się nie podoba. No i co tam? Do zobaczenia, nie? No i jeszcze raz gratuluję zwycięzcom. Nagrody wkrótce Wam wyślę. I pamiętajcie, że trzecie miejsce trzeba napisać pod filmem konkurs i ta osoba wygrywa modele. No to tymczasem trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Hej!